Witam Państwa serdecznie. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Pan Ryszard Skowroński, reprezentujący Ruch Palikota. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Tak się uaktywniliście jako ruch tutaj w tym regionie w trakcie wyborów.
No, jesteśmy młodą, młodą organizacją, która faktycznie swe, szuka swego miejsca w przestrzeni publicznej, w przestrzeni politycznej, samorządowej, w każdej przestrzeni. Mamy nieco do powiedzenia, wydaje się nam, mamy jakąś ofertę tutaj dla społeczeństwa, dlatego <laughs> też się uaktywniamy siłą rzeczy, bo uskutecznianie, droga pani redaktor, drodzy państwo, polityki u cioci na imieninach od czasu do czasu, to, to, to tylko...
A kto taką politykę uskuteczni? U cioci.
Domyślam, domyślam, domyślam się, że wiele osób krytykujących nas taką politykę uskutecznia, bo najlepiej uskuteczniać za klawiatury komputera w bezpiecznym zaciszu domowym,
Mhm.
w cudzysłowie oczywiście, można to nazwać imprezą u cioci na imieninach.
Mhm. Mhm. Region wałbrzyski taki prawdziwy najazd przeżywa teraz polityków z pierwszych stron, stron gazet. Dzisiaj pan marszałek Schetyna, także za chwilę pan Jerzy Wenderlich z S L D. A tak w zasadzie to takie mam pytanie uściślające, ko-, kogo oni wspierają, bo nie mają własnych komitetów wyborczych, ani Platforma, ani S L D.
Znaczy, powiem uczciwie tak, że no nie po drodze nam jest w tym momencie z każdym z tych komitetów, ze względu na to, że to, to jest zwykła gra, konkurencja, walka, zawody wyborcze. No,
No ale też stanęliście w szranki tej, tej walki.
zdecydowanie tak, działamy tutaj bardzo prestiżowo, zadaniowo, że tak powiem,
Ale macie własny komitet wyborczy, co was?
podchodzimy, nie wstydzimy się szyldu przede wszystkim, mamy ofertę dla społeczeństwa, mamy program w czterech punktach opracowany dotyczących w miarę wrażliwych miejsc i, i spraw związanych z regionem. Domyślam się, droga pani redaktor, że no, wszystkiego ogarnąć w programie nie można byłoby, gdyż byłby to nawał informacji, które nie były do strawienia dla przeciętnego odbiorcy. Natomiast jak zwykle w życiu wszelkie niespodzianki wychodzą w praniu, czyli jeżeli na przykład zaczyna funkcjonować powiat, wtedy ewentualnie następuje identyfikacja faktycznych problemów i, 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 i
Znaczy, to chce mi pan powiedzieć, że idziecie do wyborów i nie wiecie, co tam spotkacie, tak? Trupy z szafy, tak? Będą wypadać?
to pani powiedziała, dobrze, że to pani powiedziała, miałem na końcu to języka.
Ja tylko pytam.
Miałem to na końcu języka. Tak, także nie wiemy, co będzie tym jeszcze trupem.
Mhm.
Ja podejrzewam, że największym zagrożeniem będzie budżet powiatu, finanse.
Mhm. Mhm. A ten...
Wiemy o tym, że to jest kwota niecałych czterdziestu milionów złotych.
Tak.
Jeżeli ktoś, tu, i tutaj ukłon w stronę pana Szełemeja, w, w stronę pana Orpla z naszego powiatu, jeżeli ktoś twierdzi, że za czterdzieści milionów można wyremontować dwieście kilometrów dróg w powiecie,
Nie no, ale pan Orpel wspominał bodajże o jakimś zakredytowaniu się Także chciał wziąć kredyt.
Dobrze, no to w takim razie robimy interes. Bank robi interes, powiat robi interes. My pokazujemy walizkę pieniędzy z czterdziestoma milionami złotych i żądamy dwustu milionów.
No a co? A...
Staram się obrazowo to przedstawić wyborcy, tak?
Mhm.
Rzeczą jest niemożliwą uzyskanie kredytu w wysokości dwustu milionów złotych przy budżecie czterdziestomilionowym w samorządzie.
Mhm. A dług y, powiatu został już przejęty przez miasto? Słyszał pan o tym?
No to właśnie jeden z tych trupów. I teraz tak, deklaracje mogą się okazać puste, które gdzieś tam padają z, z ust pana Szełemeja. Chcielibyśmy mieć to wyartykułowane na piśmie, w formule jak, oświadczenia, jakiejkolwiek formule dostępnej w dwudziestym pierwszym wieku. Natomiast y, kwestia banków. Czy banki...
Nie wierzy pan, nie wierzy pan y, prezydentowi Szełemejowi?
Y, nie będę miał...
Na słowo?
Droga pani, no w, w, w polityce na słowo nie ma nic.
Nie? Ale ludzie muszą wierzyć w obietnice, które y, między innymi pańska y, opcja przedstawia w mediach.
Znaczy tak, no nie chciałbym tutaj powielać jakichś stereotypów, że my nie rządziliśmy, że, że nas nie było władzy, no to, to też może to się okazać jakimś pustosłowiem, nie?
Mhm.
Natomiast robiąc objazdówkę w trakcie kampanii wyborczej tutaj po regionie, no ja widzę, co zrobiła Platforma Obywatelska, co zrobiło, co, co, co zrobiła opcja rządząca z, wespół z Platformą Obywatelską, której z, z, z przyczyn politycznych nie wymienię, bo być może do tych panów jest nam najbliżej w przyszłości.
Mhm.
Wiemy, kto współrządził z, z, z Platformą Obywatelską.
Mhm.
Tutaj u...
No ale z całym szacunkiem dla waszego szefa, Janusz Palikot także długie lata spędził jednak ramię w ramię z członkami Platformy Obywatelskiej.
Zgadza się, tylko że ewoluował i nie zapominajmy o jednej rzeczy, że ta ewolucja, ewo, ewoluowanie jego miało kulminację w momencie, gdy rzucił legitymację partyjną, wyszedł z Sejmu.
Mhm. Mhm.
Ja zadam takie pytanie wszelkim tutaj notablom i politykom, kogo stać i nie, na takie zachowania polityczne i takie poprawne zachowania.
Mhm. A z, a, a z jakimi problemami najbardziej boryka się powiat wałbrzyski?
Kogo tutaj stać?
Ludzie w tym powiecie?
Zabrakłoby nam tutaj pewnie w, w konwencji tego programu czasu antenowego, natomiast tak, no przede wszystkim uszczęśliwiono w jakimś tam czasie, parę lat temu ludzi tak zwaną własnością. Ja tutaj przejeżdżając przez, przez region, ten cały wianuszek tych wszystkich gmin dookoła, dookoła Wałbrzycha, zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że w godzinach pracy, w godzinach aktywności społecznej jest mnóstwo aut na parkingach. Ja już pominę te odrapane kamienice, których właścicielami są ci mieszkańcy. Uszczęśliwiono ich własnością, droga pani, natomiast zabrano im możliwości dbania o tą własność. Praca to jest podstawa, to jest podstawowa rzecz.
Mhm.
Tutaj Ja być może jestem trochę wizjonerem, niepoprawnym wizjonerem, natomiast yy, współdziałanie, współpraca to nie są jednostkowe, partykularne cele, cele grupy osób czy danego samorządu, tylko ja to rozumiem, że to jest współpraca na rzecz lokalnej społeczności przez wszystkie samorządy, przez wszystkie organizacje, nawet pozarządowe, nawet organizacje, które będą mogły, mogły wspierać ten region, organizacje zewnętrzne. Ja, ja myślę tutaj bliskość granicy czeskiej, to jest region trans, transgraniczny, nie? My musimy w powiecie kreować takie działania, takie inicjatywy, które będą pomagały szerszą ławą podnieść ten, pola, ten region, bo już nie mówimy o samym powiacie, ten region z kolan, droga pani.
Mhm. W jaki sposób chcecie to robić?
No i teraz tak, no, są różne możliwości. Możemy wychodzić z różnymi inicjatywami prospołecznymi, możemy wywierać presję na rządzących.
Mhm.
Tutaj ukłon w stronę mediów, w stronę państwa, wy jesteście czwartą władzą, czwartą siłą.
Mhm.
Możemy nagłaśniać pewne rzeczy.
Mhm.
Jest to jedno z narzędzi politycznych. Możemy również próbować, yy, próbować szukać wsparcia dla naszych inicjatyw poprzez zaangażowanie lokalnej społeczności. Mam tutaj na myśli, to jest jeden z naszych, jedno z naszych założeń programowych, osoby wykluczone społecznie, długotrwale wykluczone społecznie. Te osoby, droga pani, się nie identyfikują, nie identyfikują w ogóle z regionem. To są zerwane wszelkie więzi społeczne, kapitał społeczny zupełnie nie, nie, nie istnieje. Linek, rynek lidera jest totalnie rozchwiany, nie? Nie ma tutaj jednego wyrazistego lidera.
Mhm.
Ja do dzisiaj nie wiem, kto jest liderem na przykład tutaj u państwa w Wałbrzychu. Ja nie wiem, czy to jest pan Kruczkowski, który w światłach, w świetle Jupiterów odszedł od władzy. Wiemy, w jakim to było świetle, w świetle czego.
Nie no, zdecydowanym liderem tutaj naszego rynku politycznego jest z pewnością pan prezydent doktor Roman Szełemej, proszę pana.
No i tutaj do, dotyka, i doty, dotykamy tu właśnie meritum.
To pan o tym nie wiedział?
Pan Szełemej jest z nadania nie tylko pana Kruczkowskiego, ale z nadania przede wszystkim pana, którego nazwiska nie będę wymieniał.
Nie, no moim zdaniem jest... Nie, ale proszę pana, no pan się myli. Pa, pan, pan Szełemej jest z nadania sześćdziesięciu procent wyborców tego miasta.
Tak, dostał, dostał, został zdefiniowany przez Platformę Obywatelską, zadziałał żagiel partyjny, który spowodował, te, że uzyskał, i tutaj ukłon, ukłon, szapoba, uzyskał taki mocny wynik wyborczy, natomiast to nie ma żadnego przełożenia.
Tak. Tak. Mhm. No ale, ale, ale z wyborami demokracji się nie dyskutuje. Ludzie chcieli Szełemeja, to go mają teraz.
Możliwości P R-owe dzisiaj są nieograniczone przy taki, tak zwanej szybkiej informacji, przy, przy, przy możliwościach medialnych, one są nieograniczone.
Mhm. Mhm.
Ja trochę wiem z racji tego, co robię, jak działa kuchnia polityczna i, i, i tutaj no, Oczywiście, pani może obstawiać przy swoim stanowisku, ja będę dyskutował z tym wynikiem wyborczym. Ja widzę ten, ja widzę, ja, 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 ja widzę to, ale, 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 to, ale to się nie przekłada w żaden sposób na działania dla lokalnej społeczności.
Mhm. Ale, no, ale proszę rozwinąć ten temat. No było sześćdziesiąt procent pierwsza tura, o co panu chodzi? No.
Ja widzę, ja widzę, ja widzę te sześćdziesiąt procent na ulicach.
Mhm.
Proszę pojechać sobie do Golińska, do Mieroszowa. Ja tutaj zapraszam pana Tuska ze swoim busem.
Mhm.
Niech sobie przyjedzie po tych odrapanych, dziurawych drogach, po tych bez wyrazu twarzach na przystankach autobusowych, po, po tych smutnych ludziach. Niech, niech, niech kamery przelecą, niech ogólne telewizje pokażą, jak wyglądają rogatki tak zwanych aglomeracji. Ja jeszcze chciałbym wrócić do powiatu tak na chwileczkę. My sobie zdajemy, jako Ruch Palikota, zdajemy sobie sprawę, że bez tej aglomeracji wałbrzyskiej, bez współpracy z tą aglomeracją wałbrzyską, jednak no, te małe, małe gminy nie mają szans, szans rozwoju i, i, i powodzenia. To jednak aglomeracja wałbrzyska jest tym całym tutaj motorem, napędem i ta współpraca jednak, jednak powinna się opierać o te działania w oparciu o działania z gminą.
No to wspiera pan teraz sztandarowe hasło naszego powiatu, właśnie pana prezydenta Szełemeja.
Natomiast dokładnie, dokładnie, natomiast do, dokładnie, natomiast, no dokładnie nie, nie, nie występuję to jako rzecznik, tylko chcę tutaj Państwu wytłumaczyć, że my nie jesteśmy na nie.
To ja, pan tu jako rzecznik jego występuje, czy kto? No.
My jako Ruch Palikota nie jesteśmy ze wszystkim na nie.
Mhm.
Bez względu na to, czy wygra pan, e, nasz powiat, pan Szełemej z, z, ze swoim Towarzystwem Wzajemnej Adoracji samorządowym.
A dlaczego pan tak mówi, że to jest Towarzystwo Wzajemnej Adoracji?
Dotykamy następnej materii. Tutaj jeszcze jednej myśli nie skończyłem.
No to dotknijmy, jeszcze mamy trochę czasu, proszę dotknąć tej materii. Dlaczego pan nazywa tych polityków, tych burmistrzów, wójtów jako Towarzystwo Wzajemnej Adoracji?
Doty... Jedynka, jedynka w Głuszycy, syn pana Orpla, lub w Jedlinie, sorry.
No, w Jedlinie, w Jedlinie. Mhm. Tak.
Ale to jest facet z Jedliny, ale tam jest główny, główny okręg Głuszyca Jedlina.
Mhm.
Czyli ja to nazywam, mam tam w głowie poustawione, że to jest Głuszyca.
Mhm.
I o, syn, dwudziestoośmiolatek, syn pana Orpla. Dobrze odmieniłem?
Mhm. Tak, ale może taki rzutki młodzieniec, proszę pana.
Szukający szansy w samorządach i w polityce, tak?
Na przykład. Mhm. A dlaczego nie?
Mój, mój dwudziestotrzyletni syn już się sam utrzymuje, tłumaczy, jest tłumaczem przysięgłym języka angielskiego,
Mhm. Mhm.
kończy u, u, Wydział Rachunkowości i Finansów na Uniwersytecie Ekonomicznym.
No ale nie możemy tutaj odbierać szansy, panie tak, Ryszardzie.
Da, daje radę, no raczej się nie pcha w politykę.
A dlaczego polityka to jest zła materia? Dla młodych? Może właśnie taka zmiana pokoleniowa powinna nastąpić?
Chciałby, ja, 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 ja bym chciał, żeby młodzi ludzie najpierw, zanim wejdą do polityki, nabierali pewnego zespołu doświadczeń ży życiowych.
Mhm. No to może młody Orpel chce wejść teraz właśnie do polityki, żeby doświadczeń nabrać.
Tak.
No nie wiem dlaczego z jedynki, ale akurat może się tam czymś zasłużył.
Tym, że jest synem starego Orpla.
Mhm. Mhm. No dobrze, a mówił pan o Towarzystwie Wzajemnej Adoracji, to ktoś tam jeszcze jest taki?
No tutaj mamy jeszcze fajną, ciekawą jedynkę, dziwne nazwisko też, w Szczawnie Zdroju.
Mhm. Mhm.
Bryk.
Mhm.
Przy, wprawdzie przedsiębiorca, budowlaniec.
No i tak. No i co, to źle? To chyba dobrze, zna problemy przedsiębiorców.
Tak, tak, tak. Tylko nie ma w Szczawnie Zdrojów y, y, osób bardziej zasłużonych.
Mhm. Mhm.
Osób, które y, są w stanie rozpoznać potrzebny, potrzeby okręgu Szczawna-Zdroju.
Nie no, wie pan.
Szczawna-Zdrój, ja muszę tutaj przyznać, jako, jako jedna z nielicznych, jako jedna z nielicznych gmin otaczających y, y, Wałbrzych, bardzo mi się podoba. Tutaj, jeżeli, jeżeli miałbym gdziekolwiek w życiu szukać y, miejsca do, do, do realizowania się i do, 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 pełni, do popełniania funkcji życiowych, to tylko w Szczawnie-Zdrój i w jego okolicach.
Mhm. Mhm. Ach, no dobrze, panie Ryż...
Natomiast ja się bardzo dziwię, bardzo się dziwię, ja się bardzo dziwię, że ktoś, kto zna tą materię, bardzo ma dobrze rozpoznaną materię Szczawna-Zdrój, który gdzieś tam, gdzieś w jakiś sposób się zasłużył jako miłośnik, tudzież ewentualnie osoba kultywująca pewne tradycje Szczawna-Zdrój, nie, nie, nie startuje z jedynki tutaj z naszego powiatu.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
My mamy taką osobę, wprawdzie na też dobrym piątym miejscu, panią Grażynę, znaną artystkę, panią Dobrawę.
Mhm.
Ona jest miłośniczką Szczawna-Zdrój, ma, ma parę ciekawych pomysłów dotyczących Szczawna-Zdrój.
No dobra, no na pewno macie też fajnych kandydatów, nie, nie będziemy teraz o wszystkich tutaj mówić, ale tak zupełnie na koniec, panie Ryszardzie, dlaczego ludzie mieliby zagłosować na Ruch Palikota?
Tak, tak.
No wy jesteście dosyć kontrowersyjni, przyznam się szczerze, w odbiorze społecznym.
Znaczy tak, na pewno te kontrowersje wynikają z niektórych sformułowań naszych posłów. Być może tutaj gdzieś pokutuje brak jakiejś komunikacji. Jesteśmy nowym ruchem, nową organizacją. Docieramy się, droga pani, także tutaj nie straszmy ludzi.
Mhm.
Ja tutaj muszę skorzystać z okazji i powiedzieć, być mo- nie jestem w odosobnieniu, ja jestem katolikiem w ruchu Palikota. Jestem osobą wierzącą.
Mhm.
Także tutaj naprawdę nie straszmy ludźmi światopoglądówką, nie? Natomiast bardziej bliskie mi są te ideały jednak prospołeczne, ta wrażliwość społeczna.
Nam także.
Dziękuję.
Dziękuję. <laughs> O!
Do widzenia.
No ale jeszcze chciałabym się pożegnać z naszymi telewidzami. <laughs> Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był dzisiaj pan Ryszard Skowroński, reprezentujący Ruch Palikota.
Dziękuję Państwu. Numer siedem, pamiętajcie.